Witajcie moi drodzy. Dzisiaj, tak jak Wam obiecałam, będzie taka moja osobista <laughs> recenzja na temat Dyson V osiem. I oczywiście od razu Wam mówię, że to jest tylko i wyłącznie, to są tylko i wyłącznie moje odczucia, więc każdy może mieć zupełnie inne zdanie na ten temat. No ale może zacznę od tego, że jak wiecie, <laughs> bardzo długo już marzyłam o tym Dysonie i w końcu mi się udało. Fakt faktem, że to w sumie też dzięki temu, że Dyson już chyba ma dwa nowsze modele, nawet już się, powiem Wam szczerze, nie orientuję. I w związku z tym ten model V osiem, no nie ukrywam, że staniał, bo pamiętam, że on na początku, jak się zaczęłam nim interesować, to kosztował dwa tysiące siedemset, dwa i pół tysiąca, a teraz mi się udało kupić za tysiąc sześćset, aczkolwiek uważam, że to i tak jest kosmiczna cena jak za odkurzacz. A czy warto? To zaraz może dojdziemy do tego. Najpierw Wam powiem, co w ogóle jest w akcesoriach. No to wiadomo, rura, silnik. Dlaczego mam tutaj gumkę recepturkę? To <laughs> przejdziemy do tego za chwilę. Mini turboszczotka. Turboszczotka taka uniwersalna do dywanów i do podłóg. Taka szczelinowa z miękkim włosiem. To jest chyba nawet, powiem Wam, fajne do klawiatury, na przykład czyszczenia, czy jakichś takich delikatnych rzeczy. Taka przedłużka też się świetnie nadaje na przykład do różnych kątów, jak chcemy gdzieś tam sobie wyczyścić. Czekajcie. O, widzicie, tu sobie możemy gdzieś tam w kątach. I turboszczotka do mm, twardych powierzchni. Powiem Wam szczerze, że w zasadzie tej praktycznie nie używam. W zasadzie tylko tą taką uniwersalną, bo tak przyznam się szczerze, że nie bardzo się chce to zmieniać tam. No jeśli ktoś nie ma dywanów, to jak najbardziej ta będzie idealna. No jak wiecie, u mnie są i dywany, i, i dużo jest tych dywanów i podłogi, także nie ma najmniejszego sensu wymieniać to co chwilę. Mm. Zaraz Wam jeszcze pokażę, jak wygląda stacja dokująca i I ogólnie e, chciałam Wam pokazać e, podczas pracy, jak to wygląda. Ja osobiście jestem bardzo zadowolona i przyznam Wam się szczerze, że odkąd go mamy, chyba jakieś trzy tygodnie, to ani razu nie był użyty ten odkurzacz taki na kabel, jak ja to mówię. Mamy dość duży dom i bateria spokojnie wystarcza na odkurzenie całego. Jeżeli chodzi o ten pojemnik, to powiem Wam, że no może jest on dość mały i jeśli ktoś ma na przykład, no nie wiem, dość <laughs> dużo okruchów, czy tam tych po zwierzaczkach sierści i rzadko odkurza, no to może być dla niego to jakieś problematyczne, bo problematyczne, no po prostu trzeba iść i wyrzucić i to wszystko, nie? No mówię, u nas spokojnie możemy odkurzyć cały dom i dopiero wtedy ewentualnie opróżnić pojemnik. Co jeszcze? No to może Wam teraz powiem o plusach. Lekki. To jest naprawdę bardzo dla mnie ważne, bo no jednak wiecie, jak trzeba odkurzyć schody, mam ich dość sporo i targać jakiś ciężki odkurzacz, no to to jest takie średnie. Także waga naprawdę jest jak najbardziej na plus. Tutaj chyba wiecie co, tak naprawdę główną robotę robią te elektroszczotki i powiem Wam, że gdy go dostaliśmy, gdy go przywiózł kurier, to oczywiście próbowałam i byłam pod wrażeniem, jak dużo potrafi wyciągnąć z dywanu, który powiedzmy wydawałoby się, że jest odkurzany dość często. To i tak byłam w szoku, że jeszcze tyle z tego dywanu potrafił ten odkurzacz wyciągnąć. Jak dla mnie idealnie wszystko zbiera. Okruchy, sierść, bez względu na to, czy to jest dywan, czy parkiet, czy płytki, nie ma to najmniejszego znaczenia. I też co mi się bardzo podoba, to to, że właśnie jest ta elektroszczotka, właśnie ta taka mała, gdzie używamy właśnie do schodów, czy nawet czyszczę tapicerkę, jak wiecie, no, łóżka czy coś takiego. Tych w zasadzie powiem Wam, że jeszcze nie używałam, bo nie miałam takiej potrzeby. No, głównie do tej pory używałam tych takich trzech, czyli ta uniwersalna, ta szczelinowa i ta mała elektroszczotka. Co jeszcze z plusów?
Kurczę, no powiem Wam, że no nie wiem, no <laughs> ja mam no prawie same plusy, bo nie dość, że się człowiek nie musi odźwigać, nie trzeba się machać, naprawdę bardzo szybko to wszystko idzie, no lekki, mocny, cóż więcej trzeba. No ale dobra, no to wiecie, no plusy plusami, ale przecież też nie może być tak, że wszystko jest takie idealne, bo też są minusy, no i uważam, że warto o nich wspomnieć. No to już pomijam cenę, bo to wiecie, no to, to jest kwestia jakaś tam dyskusyjna dla każdego. No nawet tysiąc sześćset za odkurzacz, no to jest, powiem Wam, no naprawdę, no kosmos. No ale takich zasadniczych minusów, no brakuje mi na przykład tego podświetlenia, takiego jak miałam w Electroluxie. Wiecie, no może to jest mała wada, ale mimo wszystko no odkurzacz za tysiąc sześćset złotych powinien coś takiego posiadać. Nie jest to może jakieś takie bardzo uciążliwe czy utrudniające użytkowanie tego odkurzacza, aczkolwiek fajnie jak to podświetlenie jest, bo jednak wiecie, w jakichś tam kątach czy coś, to to podświetlenie jednak trochę daje. No i kolejna wada, która jest dla mnie już w tym momencie no naprawdę dość istotna, bo to jest właśnie to, że trzeba cały czas przycisk mieć ciśnięty, żeby odkurzacz pracował. Wiecie, to jest też trochę takie, nie wiem, tam gdzieś na stronie czy coś, oni to tłumaczą w taki sposób, że dzięki temu, że tak naprawdę odkurzacz działa tylko w momencie, kiedy tak naprawdę tego potrzebujemy, a jak na przykład już odkurzyliśmy, puszczamy ten palec i on nie chodzi, to jest jakaś oszczędność baterii. Pewnie tak jest, ale z drugiej strony jak ma się duże powierzchnie do odkurzenia, to przy dłuższym takim trzymaniu, uwierzcie mi, że no jednak ten palec trochę boli. I, i, i to jest takie dla mnie trochę niefajne. No i w związku z tym <laughs> tutaj dziękuję bardzo Jankowi, który znalazł mi gdzieś tam na internecie taki patent. Właśnie gumka recepturka i wtedy sobie można ją, słuchajcie, tada! No, kurczę, wiecie, no odkurzacz za tysiąc sześćset złotych i muszę mieć gumkę recepturkę, żeby chodził. Takie średnie. No ale to wiecie, no, no nie jest to jakiś taki wielki problem, da się przeboleć. Co jeszcze? Jeżeli chodzi o wyrzucanie śmieci, bardzo prosto, zresztą Zobaczycie. Także no bezproblemowo. Wiadomo, że jeśli się tą klapkę podniesie, no zawsze tego pyłu, tego kurzu, no jak wszędzie, no w zasadzie to tylko w takich bezworkowych, Boże, przepraszam, w tych właśnie workowych będzie to jakoś inaczej, że ten kurz się nie rozlatuje, bo po prostu wszystko zostaje w worku. Ale w takich, gdzie trzeba opróżniać samemu, zawsze trochę tego kurzu i pyłu gdzieś tam troszkę wyleci. No mówię, no to nie jest jakiś taki wielki problem. No i kolejną właśnie y, dla mnie też dużą wadą jest to, że w stacji dokującej są tylko tak naprawdę dwa miejsca na końcówki. I powiem Wam, że akurat właśnie mieści się w zasadzie ta, ta lub ta. Tylko właśnie takie te trzy najmniejsze. A ja bym chyba bardziej wolała, żeby w tej stacji znalazła się właśnie taka. Niestety już się nie zmieszczą te dwie. Muszą być jakieś takie właśnie wąskie. Znalazłam na AliExpress taki organizer właśnie na to, czyli powiedzmy dru- drugą rzecz musiałabym gdzieś tam przyczepić koło tego odkurzacza i wtedy już spokojnie mogę sobie zamontować wszystkie, nawet właśnie tą taką dużą. I on kosztuje dwadzieścia chyba sześć złotych czy dwadzieścia siedem. Także zastanawiam się właśnie, czy nie kupić sobie czegoś takiego, bo na razie, słuchajcie, yy, <laughs> mam po prostu te w takim jakimś, wiecie, no, płóciennym worku. I jak mi jest coś potrzebne, to po prostu sobie z tego wyciągam. Yy, nie wiem, no fajniej by było jednak, żeby można było te wszystkie końcówki w jednym miejscu schować. I to też jest dla mnie jakaś tam wada. Czy jeszcze jakieś wady są? Hmm, jeżeli chodzi o głośność. Tutaj powiem Wam, że to jest taka no, kwestia trochę dyskusyjna, ponieważ no wiecie, no dla niektórych będzie bardzo głośny, dla niektórych będzie cichy, w zależności od tego, kto z jakim odkurzaczem wcześniej miał do czynienia. Ale tutaj postaram się zrobić Wam <laughs> ala mały taki pokaz w porównaniu do tych odkurzaczy, które ja mam. To może, może sami sobie po prostu ocenicie. No ja uważam, że nie należy do jakichś super cichych, ale dla mnie to też nie jest jakiś problem. Kolejna sprawa, co jeszcze? Tak się właśnie zastanawiam. Aha, jeżeli chodzi o mm, wytrzymałość, na ile, ile da radę odkurzać na pełnej baterii. Słuchajcie, ja spokojnie cały dom wyodkurzam i bateria nadal jeszcze dałaby radę więcej pociągnąć, więc pod tym względem jest naprawdę ogromny, ogromny plus, ponieważ Electrolux już tego nie był w stanie zrobić.
I tutaj, jak wiecie, znaczy wiecie, jak nie wiecie, niektórzy pewnie wiedzą, są, jest taki przycisk, gdzie można sobie ustawić normalną moc i taka moc max. Na tej normalnej to chyba jest w specyfikacji, powiem Wam, czterdzieści minut chodzi bez przerwy, a na max chyba tylko sześć czy siedem. Ale powiem Wam, że <laughs> chyba nie zdarzyło mi się, żebym musiała użyć tej max, ma, max, no, max mocy. Ta zwykła jest naprawdę tak dobra, <laughs> tak potężna, że w zupełności mi wystarczy. Chyba że wiecie co, na przykład, no nie wiem, ten dywan, który mam tutaj w salonie, on jest taki, takie ma gdzieś, gdzieniegdzie takie wgłębienia. Może gdzieś tam jak czasami by w to wgłębienie coś tam weszło i nie chciało się odczepić. Może by to miało jakiś sens, ale na tą chwilę naprawdę nie mam absolutnie potrzeby, żeby używać tej mocy maksymalnej. Zresztą, no wiecie, no użyć moc maksymalną i odkurzać tylko sześć minut, to to jest trochę słabe. Eee, czy jeszcze z jakichś takich plusów czy minusów? No powiem Wam, że wiadomo, yy, teraz są te nowsze modele i, i tam dziękuję za komentarze wszystkie, ale właśnie w jednym komentarzu yy, przeczytałam, że yy, fajny jest ten, ale na przykład nie ma porównania do tego V jedenaście bodajże, że tamten to już jest w ogóle mega. Kurczę, ale ta cena, no nie wiem, ten V jedenaście chyba kosztuje z dwa i pół tysiąca co najmniej. No to to jest naprawdę ogrom i podejrzewam, że tak naprawdę no niewielu ludzi będzie stać na takie, na taki wydatek, bo to jest jednak odkurzacz tylko, no wiecie, no to nie jest jakaś taka rzecz pierwszej potrzeby. No mówię, ja o nim marzyłam <laughs> i zbierałam długo, szczerze powiedziawszy. No i jeszcze dzięki temu, że rodzice się dołożyli tą, tą połowę, to, to, to dlatego go mam po prostu. W innym przypadku no nie, nie byłoby w ogóle takiej opcji. Kupować coś na raty, ja jestem ogólnie takim przeciwnikiem kupowania czegoś na raty. Wychodzę z założenia, że, że jeżeli coś chcę, to wolę sobie gdzieś tam te pieniądze uskładać i dopiero wtedy kupić, jeśli mi się uda oczywiście <laughs> uskładać. I wiecie co, no chyba z takich głównych rzeczy, co chciałam Wam ogólnie tutaj powiedzieć, to chyba wszystko, chyba wszystko ujęłam. Oczywiście od razu Wam mówię, że ten filmik nie jest w żaden sposób sponsorowany, to jest tylko i wyłącznie <laughs> moja osobista opinia na temat użytkowania tego odkurzacza. Jak mówię Wam, około trzech czterech tygodni mam już go. A wiem, że dużo osób się też tym odkurzaczem interesuje, więc wyszłam z założenia, że być może komuś się taka moja opinia przyda. Oczywiście każdy sam musi pomyśleć, czy warto, czy nie warto.
Yy, Dla mnie osobiście uważam, że warto było i nie żałuję absolutnie zakupu. Zresztą no samo to, że nie używamy już od tego czasu, odkąd mamy ten odkurzacz, nie używamy w ogóle tego dużego, to już jest naprawdę chyba coś o tym świadczy. Jeżeli chodzi o ten mój stary Electrolux, to absolutnie się go nie pozbyłam, tylko teraz jest tam na dole, gdzie mam tą swoją graciarnię, bo jak wiecie, no w sumie u mnie jest tak jakby no, trzy poziomy plus jeszcze strych, więc prawie <laughs> cztery. I tak naprawdę fajnie by było mieć na każdym poziomie odkurzacz, no ale no, najlepiej to w ogóle byłoby mieć na każdym poziomie, słuchajcie, Dysona. No ale no, nie ma takiej możliwości. I y, na te takie, tam gdzie to są powiedzmy pomieszczenia mieszkalne, to oczywiście używamy Dysona. Tam na dole właśnie, gdzie mam tą graciarnię i pralnię, to już jest Electrolux. No a szczerze powiedziawszy, zastanawiamy się, co zrobić z tym na kabel, ponieważ no, dość dużo miejsca zajmuje mi w szafie, a na razie, znaczy nie mam możliwości w ogóle, żeby go wynieść nawet na górę, żeby był na górze, bo nawet nie mam gdzie go tam schować, bo tam są, no tak jak wiecie, pokoje i łazienka, więc no w żadnym z tych pomieszczeń nie ma takiej możliwości. No nie wiem, no trzeba będzie jakoś pomyśleć, co z nim zrobić i no bo też szkoda, żeby mi w tej szafie naprawdę dużo miejsca zajmował. Można to miejsce gdzieś tam spożytkować w jakiś inny sposób, bardziej praktyczny. No to teraz chyba Wam zademonstruję właśnie różnicę w tych głośnościach.
Także mam nadzieję, że to wszystko Wam się tutaj gdzieś tam przyda, te informacje. Dajcie znać oczywiście w komentarzach, jakie Wy macie zdanie, jeśli jesteście posiadaczami Dysona, czy nie wiem, przekonałam Was do zakupu lub zniechęciłam, także bardzo proszę o, o wszystkie informacje. No i cóż, no, mam nadzieję, że się filmik Wam spodobał. Jak wiecie, ja nie jestem dobrym mówcą, <laughs> więc troszkę takie y, nagrania, gdzie muszę mówić właśnie do aparatu, jeszcze troszkę mi krępują. W każdym razie chciałam być z Wami szczera i żeby ta opinia była właśnie, no mam nadzieję, że jak najbardziej rzetelna z mojej strony. Także chyba co, no do poniedziałku, moi drodzy. Trzymajcie się, pa pa!